Dzień dobry. Dzisiaj taka ciekawa paczuszka, szybciutko, nowy, świeży jak bułeczka gorąca produkt Realme 11 Pro Plus. Więc nie przedłużając, chciałem go troszeczkę opisać, pokazać, co zawiera wnętrze zestawu sprzedażowego. I chciałem go porównać z moim obecnym telefonem. Obecnie używam Xiaomi Mi 10T Pro ze Snapem 865, więc to będzie mój taki odnośnik do tego Dare to Leap. Tutaj mamy Mediateka Dimensity 7050 o taktowaniu maksymalnym 2,6 GHz. To są dwa rdzenie i cztery rdzenie do 2 GHz się rozpędzających, a w Xiaomi było jeden rdzeń 2,84, 1 2,4 i reszta chyba 4, 6 rdzeni do 1,8. Co tutaj mamy? Otworzyłem już gadając pudełeczko pierwsze. W tym pudełeczku mamy szpileczkę do otwierania tacki na karty SIM. I oczywiście dedykowane etui silikonowe, bardzo miękkie, już widzę, o, mięciutkie. Oczywiście papierologię jakąś, to też na bok od razu, nie ma co tutaj się w tym zagłębiać. Do mnie trafił model, który zamówiłem, to jest 12 GB RAMu i 512 pamięci dla użytkownika z UFS szybkim już 3.1. Mam nadzieję, że to jakoś się pokaże ta prędkość. Na pierwszy rzut oka oczywiście mamy zakrzywiony ekran, już widzę. Bardzo zakrzywiony, jak w Huawei jak kiedyś. Tych fotograficznych chyba od P20. Bardzo mi się to kiedyś podobało. Nie wiem, jak to teraz będzie. Teraz myślę, że będzie ciężko założyć szkiełko. Tu mamy od razu naklejoną folię niwelującą zarysowania, no ale zobaczymy, jak to będzie. Trzeba chyba kupić będzie jakiś portfel chroniący. Rzuca się w oczy oczywiście aparat, wyspa aparatów. Podobno jest zaprojektowany przez byłego projektanta Gucci.
Ja wybrałem model czarny. Tutaj mamy plastik. Niestety ramka też jest plastikowa. To są te cięcia budżetowe, żeby było cena odpowiednia. Selfie mamy na samym środeczku, więc nie jest tu z boczku, jest centralnie, będzie łatwiej sobie robić zdjęcia. Co tam dalej? Głośniczki stereo. Góra, dół. USB niestety 2.0. Tacka kart SIM. No, pamięci nie ma rozszerzalnej na karty microSD, ponieważ <laughs> jest dosyć dużo. Nawet chyba do 1 terabajta są opcje. Jak wspomniałem, tutaj mam 512 giga. A w pudełeczku mamy jeszcze kabelek standardowo USB-C, zwykłe USB na USB-C i ładowareczkę 100-watową. To jest oczywiście GaN ładowarka już. To chyba też tu jest gdzieś napisane nawet. Jest SuperVOOC. Dobra, nie przedłużając, nie chcę tego teraz szukać. Chciałem jeszcze powiedzieć parę konkretów o tym telefonie. Najpierw założę sobie tutaj to etui, zobaczymy, jak ono będzie pasowało. No pięknie jest. Kliki też są ładnie wyczuwalne. Włączę, zobaczymy. To jest AMOLED oczywiście, Full HD+, z odświeżaniem 120 Hz. Dobra, niech się uruchomi. On dopiero jest co wyjęty z pudełka, więc tam nic nie będzie pewnie ciekawego. Waży 183 gramy, mamy 394 punkty na cal, więc nie jest to tak fajnie. Już teraz są powyżej 400, powyżej 500 nawet. Bateria standardowo 5000 mAh. Procesor jest w litografii 6 nanometrów, więc mam nadzieję, że będzie troszeczkę mniej energożerny niż ten Snapdragon, który był tylko o 1 większy, czyli w 7 nanometrach. Mimo że był szybszy troszkę, to jednak wydajniejszy zdaje się być ten Dimensity 7050.
No ale zobaczymy, jak to będzie. Pamięć RAM 12, jak wspomniałem. Ten startuje telefonik już z Androidem 13. Ma być wspierany przez 2 lata dużymi aktualizacjami, czyli do 15 Androida i 3 lata poprawek zabezpieczających systemowych. Więc jeśli ktoś ma zamiar kupić w abonamencie na 2 lata, no to się opłaca, bo za 2 lata można już po tych wszystkich aktualizacjach zmienić sobie telefon. No i dalej mamy, niestety nie ma tutaj hybrydowego dual SIMu. Co jeszcze tu chciałem powiedzieć? No właściwie to chyba wszystko, co miałem do powiedzenia, bo to są takie pierwsze wrażenia, rozpakowanie i jeszcze się nie otrzaskałem z tym telefonem. Więc to na razie tyle to mam do powiedzenia na ten temat. Kłaniam się i do zobaczenia.